Cześć kochani, witamy Was w kolejnym vlogu na naszym kanale. Mamy dzisiaj pierwszego lipca, e, drugiego lipca.
Drugi.
Ja mam właśnie urlop, e, rozpoczynam miesięczną przerwę od pracy, więc vlogów na pewno będzie pojawiało się dużo, dużo więcej. Co dzisiaj? Dzisiaj idziemy na jezioro. Jest trzydzieści chyba trzy stopnie, więc e, zabieram dziewczyny i jedziemy na plażę, trochę się poopalać, żeby przyzwyczaić skórę do e, słońca, bo dokładnie za osiemnaście dni lecimy na Cypr.
Lila.
Już się nie mogę doczekać. Już pomału się tutaj szykujemy, kupujemy e, produkty, które <laughs> weźmiemy do opalania. Ja mam w ogóle uczulenie na słońce, więc muszę jakieś tam leki, więc pomału, pomału się szykujemy. E, ja czekałam na ten urlop już z utęsknieniem, nie mogłam się doczekać i w końcu, w końcu jest. E, będę miała więcej czasu na vlogowanie, na spędzanie czasu z dziewczynami, więc e, będzie to na pewno e, fajny czas. Dzień dobry. Klaudusia z okazji wakacji <laughs> spała trzy nocki na e, materacu, no ale już dzisiaj wraca do siebie, bo trzeba to jakoś ogarnąć. Ja idę robić śniadanko. Wychodzę z psem i szykujemy się nad wodę. Zrobiłam sobie na śniadanko przepyszne pancake'i skierowe z jogurtem kokosowym tutti, malinkami, kremem pistacjowym, orzeszkami, więc mega sycące i pyszne śniadanko. Miałam taką, takiego smaka już na to. <clears throat> I ja w tygodniu to jem po prostu kanapki z serkiem wiejskim i to jest moje śniadanie, bo wiadomo, nie mam czasu na to, żeby przygotowywać, ale już jak mam wolne, to mm, będzie trochę e, ciekawiej, <laughs> mam nadzieję, na moim talerzu. Dzisiaj będę na obiad robiła fajną zapiekankę. E, znalazłam na przepisach dietetyk powszechny, więc e, mam nadzieję, że będzie dobra, taka z ziemniaczkami, z kurczaczkiem, e, zapiekana z serem, więc e, brzmi dobrze, a jak będzie smakowało, to się okaże. Ja jem śniadanie, zaraz lecę z psem, potem robię szybko obiad, pakujemy się i wsio. Jest tak piękna pogoda, nie patrzcie na moje okna, które są e, brudne i wołają o to, żeby je umyć i na pewno je umyję na tym urlopie, ale nie wiem kiedy, w taki upał to ja na pewno nie będę myła okien. No nie będę, no nie.
Szanujmy się. Więc smacznego! A powiem Wam, że dawno nie nagrywałam vloga. Były inne filmiki, ale vloga nie było chyba tydzień ponad. Więc y, cieszę się, że już do Was troszkę porozmawiam y, i, i że nagrywam tego vloga. Się cieszy, że idzie z panią. Lila, idziesz? Idziesz? Ej, tak, no tak. W ogóle ostatnio idę z Lilą na... tam w krzaki koło... E, no tam, gdzie zawsze chodzi. I normalnie miałam spotkanie z dzikiem. Dobrze, że zobaczyłam w, w ostatniej chwili, że idzie... E, mówię, co to za taki pies duży? Ktoś bez smyczy. Podchodzę bliżej, a to była <laughs> rodzinka dzików. Masakra. Tak szybko leciałam z Lilą, żeby e, one nas nie widziały, ale taka byłam przerażona, że masakra. Wracając do tych dzików, to w lesie właśnie grasuje taka rodzinka, ona tutaj niedaleko nas sobie chodzi. I <laughs> jak omijałam te tereny, gdzie wiedziałam, że są, to bym się w życiu nie spodziewała, że tutaj, yy, gdzie pełno ludzi chodzi, te dziki dojdą. Więc strach był e, straszny. W ogóle moja Lila tam lubi chodzić w te krzaczki i teraz muszę omijać. Już sobie podszykowuję obiadek. Do tego właśnie, do tej zapiekanki właśnie e, muszę podpiec ziemniaczki. Już. Tu sobie właśnie podpiekam ziemniaczki w frajerku e, i zaraz na patelni podsmażam cebulkę, czosnek, mięsko. E, robię taki sosik, wrzucam te upieczone ziemniaki, posypuję startym e, żółtym serem i voilà, gotowy będzie. Mam nadzieję, że będzie dobre. Mój mąż już oczywiście sceptycznie nastawiony, bo coś nowego i on takich rzeczy nowości nie lubi. No ale trudno. Będzie musiał zjeść. Jeszcze mamy zupkę ogórkową z wczoraj, więc ja dzisiaj nie będę wymyślać nie wiadomo czego. A jak przyjdziemy z jeziorka, to po prostu będziemy głodni, no to będziemy chcieli zjeść. I niech już będzie. Więc zaraz to robię, bo już mamy godzinkę po dziewiątej. W międzyczasie sobie ogarnęłam e, troszkę w salonie. Jeszcze muszę właśnie pozbierać ten materac e, Klaudusi, w którym, e, na którym spała. E, chcę sobie to zrobić jak najwięcej, bo wiadomo, jak wrócę, to pewnie będę wykończona i nic mi się nie będzie chciało.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow.
Zapiekanka zrobiona. Z mega ciągnącym serem. Robimy test smaku. Kurczak czy ziemniak? Najpierw ziemniaczka.
Losing almost all my energy.
Hmm? Powiem wam, że to jest całkiem, całkiem dobre. Polecam. Szybko się robi. Yy, jednogarnkowe danie, więc na plus. I kochani, ja już sobie przygotowałam rzeczy, które będę pakowała do torby na jeziorko. Jezu, jak razi słońce. E, tutaj sobie już poprzygotowywałam rzeczy. Nie ma tego strasznie dużo, ale e, trzeba popakować. I co my tam będziemy pakować? Sobie Was tutaj postawię, moi drodzy. Mamy torbę dużą i zacznijmy od ręczników. Jak się jedzie z dwójką dzieci? Fakt, dużych. Ale ja już wiem, co by tam się działo. Jak chcę ręcznik mieć swój? Jak to ona ma, ja nie? Więc mamuśka się zabezpiecza i bierze jeden ręcznik plażowy, na którym będzie leżała Klaudusia. E, drugi ręcznik plażowy, na którym będzie leżała Nikusia. I trzeci, na którym będzie leżała mamusia. N. Ja już wiem, ja już to słyszę oczami wyobraźni. Chcę się wytrzeć, mi jest zimno i ja się muszę wytrzeć teraz.
Ale musisz dwa wziąć. Takie.
E, I dwa biorę. Ty za sukieneczkę bierzesz. E, I biorę dwa ręczniki. Co tam matka ponosi? Ale żeby tylko zaznać chwilę spokoju na moim urlopiku, nie będę ryzykować marudzenia dziewczyn. Mamusia się nie musi wycierać. Mamusia da radę. Ważne, żeby była cisza i spokój tam. Co biorę? Bierzemy wodę oczywiście. Normalne. E, dziewczynom biorę pomidorki koktajlowe, one je bardzo lubią jako przekąskę, bo zaraz będzie mama mi się chce jeść. Wiecie, jak to wygląda jechanie z dziećmi na plażę, nie? No chyba każdy wie. Fakt, chwała Bogu, nie są one jeszcze już takie malutkie, żebym jeszcze musiała tam e, tabun pieluchy brać i tabun innych rzeczy, ale i tak jest ciężko.
Pieluchy.
Bułeczki im biorę. Sobie zrobiłam kanapeczkę. Taką z pomidorkiem, ogórkiem, sałatą. Ale moje dziewczyny tego nie uznają, więc im biorę po suchej bułce, bo znając życie, co będzie? Są głodne. Nie, nie wzięłaś bułki? Jak mogłaś nie wziąć bułki? Tak by było, więc tak. Biorę bułeczki dla moich dziewczyn. Sobie biorę kanapkę. Zabezpieczona dałam sobie ser, więc na pewno by nie będą chciały. <laughs> Pokroiłam też ogórka gruntowego i trochę go...
Może ten, może polubię ser?
Nie plusz. On się tak roztopi, będzie... Oj, smak będzie okropny. Okropny.
No to po co zrobiłam?
<laughs> Bo ja go zjem, a ty nie. Wzięłam ogóreczka gruntowego, posoliłam. To na pewno dziewczynki zjedzą. Kupiłam nam też takie, ja bardzo lubię te e, batony orzechowe. One chyba mają tam spód czekoladowy, mam nadzieję, że się nie roztopią. Liczę na to, że nie. Wzięłam też takie e, serowe wafle kukurydziane. Bo wiecie, jakby człowiek sam pojechał, to by wziął sobie tą jedną bułeczkę, wodę i spoko. Ale jak idzie z dziećmi, to może mieć na to ochotę, a może mieć na to ochotę. Ale jeszcze może być tak, że wzięłaś coś, na co nie mają w ogóle ochoty. Tak, tak to wygląda macierzyństwo. Śmieję się teraz troszkę. Ogólnie mam grzeczne <laughs> dziewczyny, ale, ale tak jest, kłócą się niemiłosiernie. Jeżeli coś wezmę w jednej wersji, a nie w dwóch, to jest wtedy katastrofa, bo akurat obie mają na to ochotę. Jeszcze wzięłam takie ciasteczka z sezamem i tyle. Wiadomo, do opalania trzeba wziąć sześćdziesiątkę. Fajnie, bo znalazłam z tamtego roku, a nie chciałam już ruszać tych nowych, co kupiłam na wczasy. W tamtym mm, roku kupiłam sobie taką wodę. Ona jest fajna, taka odżyw-, orzeźwiająca. Vection. No i jeszcze biorę jeden kremik. Wiadomo, jeszcze bierzemy czapki, okularki, stroje. Klaudusia nie bierze w tym roku kółeczka. Ale może są zabawki tam do, do piasku? Bierzesz?
Nie mogę.
Zobacz, czy na balkonie są.
Ale tam są pająki.
Tam są pająki.
A to chodź mi pomóż.
Idę wziąć. Zabaweczek nie ma, coś czuję, że mężusiowi się nie podobało, że one tam są, więc je pewnie wyrzucił. Więc y, torba spakowana, zobaczcie, niby nic, a wypchana po brzegi. Więc my już jesteśmy spakowane, e, zostało tylko się ubrać w strój mm, i jechać. Już się nie mogę doczekać, bo jest tak piękna pogoda, że żal siedzieć w domu. Kupiłam na temu do zbierania <laughs> kup psa taką łopatę. I Klaudusia, no nie używamy tego, więc Klaudusia stwierdziła, że po prostu weźmie sobie do piasku. <laughs> Proszę. I tak, to co? Przebieram się, szykuję i za niedługo jedziemy.
I never really know what's going on.
W mówieniu do Nikoli.
Przepraszam. Wyszykowałaś się? No niestety, tu jest lepsze słońce. Gwiazda już wyszykowana, matka też, druga się szykuje i czekamy na babcię i jedziemy na jeziorko. My już spakowani. Roletki pozasłaniałam, co by mniej słońca tu dotarło, bo psiak zostaje. Może jeszcze i trochę wody dolejemy, nie?
Ale ja, tak nie ja.
Psiak zostaje? Hej! Tak. Ona nie lubi zostawać sama w domu. Jedziemy. Nie lubię takich wypraw, bo trzeba wziąć dużo rzeczy. Dzieci. <laughs> Co dzieciaki? Szczęśliwe, nie? Że na plażę jadą. Gwiazdy, madame.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ja pierdzielę.
Tak.
Nie. No nic, to pojedziemy na ten basen dzisiaj. Masakra. Musimy iść na basen, a nie lubię tutaj chodzić.
A co zrobimy? Aha, bo to...
<laughs> No nic nie zrobimy.
No, co to?
Przyszliśmy tutaj.
Now I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Jak rodzinko, zadowoleni?
A, czapka.
Zadowoleni?
Tak, zadowoleni z baseniku.
Wracamy do domu, nie?
Tak.
My już, moi drodzy, wróciliśmy do domu, e, lekko opaleni, zmęczeni, ale wypluskani e, w wodzie. Jemy obiadek, który robiłam rano i odpoczywamy, bo e, takie słoneczko to daje trochę w kość, nie?
Spróbujmy, co to wyszło za obiad. Całkiem spoko. Mi smakuje przynajmniej. E, kochani, mamy już godzinkę prawie dwudziestą. E, my już później nic ciekawego nie robiliśmy. E, ten basen trochę dał nam w kość. Zobaczcie w ogóle, jaka jestem opalona. Masakra. E, tu mam kolacyjkę. Mąż zrobił jajeczniczkę, ja sobie zrobiłam bajgla, więc będzie smacznie, pysznie i w miarę zdrowo. E, jestem już mega głodna, robię sobie jeszcze jakieś fajne zimne picie i zajadam, idę się kąpać, bo jutro mam rehabilitację, więc muszę się odgruzować i e, przygotować. Jutro w ogóle mam dentystę z Nikolą, więc trochę, trochę, trochę będzie się działo. Zjem i kąpię się i dobrka, moi drodzy. Tak nam minął dzisiaj dzień. Całkiem przyjemnie, fajnie było. E, podobało mi się nad tym jeziorkiem. Dziewczynom też, tylko troszkę się zjaraliśmy, ale okej, damy radę. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Oczywiście lajkujcie, komentujcie i piszcie. Bye, bye.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.